I bardzo, bardzo Wam dziękuję za Waszą pracę. I tak bym chciała poprosić pana dyrektora, tak symbolicznie, panie dyrektorze, dyplom uznania na pana ręce i na ręce kierownictwa. I kwiaty oczywiście takie czerwone, symboliczne. I chciałabym też poprosić o przedstawiciela lekarzy, bo też takie specjalne podziękowania dla lekarzy. Jestem tutaj umocowana w imieniu mieszkańców, żeby też lekarzom podziękować. Który? Na ochotnika, przedstawiciel. Pan dyrektor Wesołowski, zapraszam. Tak, bardzo proszę. Bardzo proszę. I takie same podziękowania dla naszych pielęgniarek, położnych i salowych. Bez was ten szpital nie byłby tak wspaniały. Przedstawicielkę zapraszam. Dziękuję. Jeszcze raz naprawdę gratuluję pięknego jubileuszu. Życzę.
Ja chciałem poprosić na scenę wszystkich dyrektorów szpitala, którzy byli od początku, tych początków, czyli to był 75 rok, do chwili obecnej, ponieważ właściciele tego lokalu zafundowali nam w prezencie tort z okazji 40-lecia szpitala. Czyli tu państwo Alicja i Marek Pietrzakowie, tak. No zapraszam. Panowie dyrektorzy, nie bójcie się. Każdy dostanie nóż.
To dobrze, że nie musiał jeść wszystkiego. Kroić można.
A to jest chyba naklejona ta. Jeszcze chyba podpalą te też będą takie fajerwerki. Z tego co tak. Ja bym proponował, żebyśmy się odsunęli.
Robert, żeby ci tam ogniem nie...
Nie buchnęło.
Nie, to nie będzie chyba.
Chwila dla reporterów, panowie reporterzy.
Nie mów tak głośno, damy radę. Damy radę.
Oczywiście.
Od najwyższego do najbardziej siwego, tak?
Tak jest.
Oni już wszyscy powoli wychodzili.
Jeszcze Andrzej się najlepiej trzyma.
To był pierwszy był
Dobrze się
To ja, to ja mogę.
Tak jest.
Krój, krój do samego spodu, wiesz.
Ja na połowę chyba. Gdziekolwiek. Nie, ja tak przekroję.
Laski z marcepanu.
O, dobra ładnie.
Proszę kolego.
Tylko w wodzie tam chyba trzeba.
To ja teraz drugą linię poprowadzę.
Czekaj, pomogę tobie. O.
Dzięki.
Zabrać.
Dla pewności przyciągnę tak, żeby było o, w pełni.
Dobrze, Robert. Zmocz w wodzie.
Tak, oczywiście.
Albo nie, dobra.
Następny pasek.
Następny pasek kroimy, tak jest. Po szpitalu. A to jeszcze raz. O, tu już nie chcę pójść tak łatwo. Szpital się nie daje kroić. Dobra, proszę.
Dobrze, Robercie, bardzo proszę wodę.
Waldek, ty jako doświadczony chirurg, to ty dobrze rżniesz, Waldek.
Tak jest. Bardzo proszę.
Do samego spodu.
Tak jak skalpelem.
Ale zobacz, jaki delikatny, nie?
No bo on tak skalpelem.
A tego nie...
Z uczuciem to robi.
Dobrze. Bardzo proszę.
Zobacz, jedno pociągnięcie to jest powiedzmy 2 lata, ile masz jeszcze tych pociągów.
Ja do końca dzieła.
No, resztę to już najważniejsze.
Nie jeden. Nie jeden.
Tak.
Co dyrektorzy zaczęli, starosta dokończy.
Niech starosta nie
No, cicho być, cicho być, bo mam ostre narzędzie.
Niech starosta spróbuje, czy dobre w ogóle.
Grzej nożem.
Tak, słuchajcie. Ja to już się nie mogę doczekać. To tak to dobrze wygląda.
Zostanie. Ale jeszcze
No.
Dobra, ciasteczka to fajnie.
Dobrze, dobrze, tak. Spadnie? Aha, no to weź. Będziesz mogła sobie.
Close my eyes and dream about a sunny holiday. I wish that I was beaching down in Saint-Tropez.